Proste, mediowe, pastelowe tło z efektem ombre, wykonane z wykorzystaniem akwarelek w proszku Color Glow od trzynaście Art. Cześć, z tej strony Kamila, serdecznie Cię witam na moim kanale. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to jest mi niezmiernie miło. Znajdziesz tutaj sporo materiałów poświęconych zarówno Mixed Media, jak i scrapbookingowi, a przede wszystkim łączeniu tych dwóch technik. Pokażę Ci, że Mixed Media są łatwe, nie muszą być drogie, dają mega, mega dużo możliwości i mega dużo satysfakcji. No i przede wszystkim możesz łączyć swobodnie Mixed Media z Twoim klasycznym scrapbookingiem i uzyskiwać naprawdę niepowtarzalne efekty. A teraz zapraszam Cię już do tutorialu na to właśnie piękne, pastelowe, wiosenne tło. No to co, zaczynamy. Tak jak wspomniałam, będziemy wykonywać to cieniowane tło proszkami, akwarelkami w proszku Color Glow. Tym razem weźmiemy sobie kolor Blue Diamond. To jest taki prześliczny odcień błękitu, taki w turkus wpadający, oraz Amber, czyli po prostu żółty. Do wykonania tego tła będziemy potrzebować papier akwarelowy, wodę, pędzelki. No i ja sobie tutaj już rozsypałam tego proszku. Naprawdę niewielkiej ilości, myślę, że nawet nie zużyjemy tego wszystkiego, co ja tutaj wysypałam. W pierwszym kroku ja sobie jeszcze tutaj wezmę, podłożę taką tekturkę na brudno. Z reguły robię sobie takie rzeczy na tej szklanej macie, ale tutaj niestety jak nagrywam, to by się światło odbijało w tej szklanej macie i by było to niezbyt widoczne dla Was, dlatego robię sobie teraz na tej tekturce. Nakładam wodę po całości. Pamiętaj, żeby mieć zupełnie czysty pędzelek, bo tutaj zauważyłam, że miałam jakiś fragment, jakąś kropeczkę tego pigmentu i coś mi się zaczęło tutaj barwić na różowo. Także pędzelki muszą być idealnie czyste, żeby te barwniki są bardzo, bardzo napigmentowane i żeby po prostu jakiś tam kolor obcy się nie wkradł, którego nie chcemy na tą naszą pracę. No i teraz biorę pędzelek, psikam sobie tutaj wodą. Przyda się atomizer, ale możesz też bez atomizera spokojnie. I zaczynam sobie nakładać. Najpierw sobie mieszam tutaj ten proszek, tylko ten turkusowy. Będziemy robić to tło takie fajne, cieniowane, ombre przechodzące. I zaczynam od czystego koloru. Jeżeli chcę, żeby był bardzo jaśniutki, no to sobie jeszcze troszeczkę wody dodam.
Pamiętając oczywiście, że to po wyschnięciu będzie ciut jaśniejsze. Teraz biorę odrobinkę żółtego i mieszam sobie z tym niebieskim. I on już się robi taki minimalnie bardziej wchodzący w kolor morski. Możesz sobie nawet, jeżeli masz większą powierzchnię, nie malować całej od razu wodą, bo to w międzyczasie ci zdąży wyschnąć, tylko tak stopniowo dodawać tej wody. Ja tutaj dodam sobie jeszcze troszkę, bo wyszedł mi ten kolor bardzo, bardzo blady i myślę, że po wyschnięciu to nie będzie tego widać, więc sobie tutaj jeszcze dodam. I w każdym kolejnym pasie dodaję więcej żółci, a mniej tego niebieskiego. Natomiast jeżeli nie chcesz mieć całkiem y, oczywiście żółtego, no to y, czystego żółtego nie dajemy. Te pasy można by było nawet tutaj zrobić nieco szersze, bo to jest dość duży y, fragment papieru. Zawsze też można sobie potem troszeczkę to dołożyć. Y, kolejną warstwę. Teraz znowuż biorę żółty. Możesz sobie też zrobić taki próbnik tych kolorków. O, teraz będzie fajnie taki bardziej taki zielonkawy kolor powstanie. Próbnik sobie zrobić i sobie rozpisać na przykład, że tutaj dałam mniej więcej jedną trzecią tego koloru, dwie trzecie tego koloru. Takie, oczywiście to się nie da tak idealnie tutaj, no bo nie mamy wagi aptekarskiej, nie będziemy tego tutaj odmierzać, ale tak troszeczkę, troszeczkę można by się pokusić o to, żeby to zrobić. Teraz dam tego niebieskiego i więcej tego żółtego, a tylko odrobinę niebieskiego. Tu widzę, że muszę trochę wody dołożyć. I będzie taki fajny zielony. Myślę, że to tło super wyjdzie na taką wielkanocną kartkę. Radosną w żywych kolorach. I teraz dam tak, że dam prawie cały ten żółty, ale jednak go troszeczkę złamię tym niebieskim. Jeżeli Ci się zrobi tak jak mnie tutaj, że się tak troszeczkę tutaj rozmyło, a nie chcę czegoś takiego, żeby mi ten niebieski tu wchodził, to go po prostu leciutko zdejmij. Tak minimalnie dotknij tylko tym papierem. Nie przyciskaj mocno, bo się plamka zrobi. I tak o, troszeczkę. To moje tło naprawdę wyszło bardzo, bardzo pastelowe. Tutaj myślę, że jeszcze troszeczkę poprawię.
I tam u góry tak troszeczkę, żeby było tro-, troszkę jednak więcej tego samego niebieskiego. I jak widzisz, mi weszło jednak w zielony, więc trochę to ściągnę. Już od razu Ci pokazuję, co zrobić, jak coś tam nam nie wychodzi. Tu po prostu już na tym kawałku, gdzie rozrabiałam, tu jest za dużo tego żółtego dodanego, więc wezmę to, ten proszek osobno. Zobaczymy, czy o. I to tło jest gotowe. Ja teraz je podsuszę i pokażę Ci, jak będzie właśnie wyglądało już po wysuszeniu. Już mam wysuszone. Tutaj miejscami zrobiły się takie fajne smugi, czyli nie jest to takie bardzo ombre, mm, płynnie przechodzące. Czasem tak wyjdzie. Mnie się akurat ten efekt podoba, ale musisz sobie poeksperymentować, jak, jak Tobie bardziej się podoba, jak, jaki efekt y, wolisz. Czyli zobacz, mając tylko dwa kolory proszków, tutaj akurat mam żółty z, z niebieskim, ale jeżeli weźmiemy na przykład różowy z niebieskim, to będziemy mieć ombre od, nie, od różowego do, przez fiolet do niebieskiego. Także można uzyskać naprawdę piękne efekty takiego cieniowania. Ja bardzo lubię to w akwarelkach. To jest takie delikatne, takie subtelne i naprawdę przepięknie wygląda. No i możesz sobie zrobić papier jaki chcesz, później go troszeczkę pomediować i masz naprawdę swój indywidualny, niepowtarzalny, wykonany przez Ciebie, autorski, można powiedzieć, papier. Jeżeli spodobała Ci się ta lekcja, będę bardzo wdzięczna za komentarz. Daj znać, czy używasz tych proszków, czy miałaś z nimi wcześniej styczność. Tutaj na kanale znajdziesz dwa, trzy na pewno filmiki z tymi proszkami i nie będzie to jeszcze koniec, bo oczywiście kolejne mam w planach, dlatego że te proszki dają mega, mega dużo możliwości. Są bardzo fajne, bardzo wydajne. Serdecznie Ci polecam ich zakup. Oczywiście tutaj podlinkuję Ci w opisie filmu bezpośrednio te dwa kolory, jakie dzisiaj użyłam. A Ci już serdecznie dziękuję. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!